Ale on opierdala te jajka. Jaki on jest pojebany, ej. Skoczył mi po prostu na te jajka i zjada. Wszystko jak leci. Tego tam dziubią, a ta glonojadorzyca po prostu je zeżere im teraz. No.
Prawo dżungli.
No prawo dżungli w zbiorniku.
Cały czas to robi?
No siedzi na tych jajkach po prostu. A te nic nie mogą zrobić. No.
Biedne.
No. Ale jak to opierdziela? Pierwszy raz widzę taką przejebaną akcję. I do zera wyczyszczone. Jak się na nich rzuca po prostu jeszcze. No i tyle.